Ostatnio pewien rodzic opowiedział mi o takiej historii, która jest dla nas, rodziców, bardzo ważną lekcją. I być może Ty też musisz się na tym złapać i zmienić ten nawyk. To akurat nie jest ta konkretna historia, o której usłyszałam, ale opowiem Ci o podobnych i, i tu będzie ten sam wniosek. Dogadzamy dzieciom zamiast stawiać im granice. Przykład. Jestem ostatnio, słuchajcie, w parku z moim dzieckiem i e, pewna pani podchodzi do mnie, mama. Moje dziecko bawi się taką zieloną piłeczką i, i ta mama podchodzi z dzieckiem na rękach, to dziecko takie płaczące, w histerii, mama, ja chcę tą piłkę, mama, ja chcę tą piłkę. I ta mama, ta mama, ta kobieta, tak, zwraca się do mnie i mówi do mnie tak, proszę panią, ja mam do pani taką głupią prośbę, czy mogłabym odkupić od pani tą piłeczkę? No bo moje dziecko tak bardzo, ta piłeczka mu się spodobała, no proszę, czy mogę od pani odkupić tą piłeczkę? Bardzo panią proszę. Następny przykład. Mija pół godziny, mama tak, prosi o zwrot tableta, koniec czas na gry, czasu na gry, ale to dziecko płacze, tak mu źle, tak mu smutno, więc rodzic, no kurczę, nie może patrzeć na ten smutek, na tą frustrację. No to kochani, no nie płacz już, no trzymaj, masz tutaj batonika, proszę, masz tutaj, tak, czekoladkę. Bardzo niezdrowy nawyk. Przyczyniamy się do bardzo niezdrowego nawyku u dzieci, później u osób dorosłych, tak? Jest mi smutno, źle, mam w sobie złość, żal, yy, smutek, no to idę po coś słodkiego. Przykład, yy, dziecko zachowuje się niefajnie, yy, no ale potem yy, przychodzi i rzuca nam słowo przepraszam, przepraszam. No i rodzic zadowolony, taki dumny z tego dziecka, no bo moje dziecko potrafi powiedzieć przepraszam, ale co z tego? Dziecko się uczy, że a, przeproszę i tam mama mi znowu da tableta, mama znowu pozwoli mi, tak, wyjść na podwórko, kontynuować zabawę, to co robiłam wcześniej, tak jakby łączy, że bardzo niewiele trzeba się pofatygować, żeby z powrotem zdobyć, tak, od rodzica to pozwolenie na, na, na to, by kontynuować dalej jakąś tam przyjemność, przyjemną czynność dla tego dziecka. Za każdym razem, kiedy dziecko mówi przepraszam, od razu po tym poprosić o pomoc w kurzy albo w zrobieniu herbatki i kanapki dla mamy. Bo przepraszam, przepraszam. No i rodzic zadowolony, taki dumny z tego dziecka, no bo moje dziecko potrafi powiedzieć przepraszam, ale co z tego? Dziecko się uczy, że a, przeproszę i tam mama mi znowu da tableta, mama znowu pozwoli mi, tak, wyjść na podwórko, kontynuować zabawę, to co robiłam wcześniej, tak jakby łączy, że bardzo niewiele trzeba się pofatygować, żeby z powrotem zdobyć, tak, od rodzica to pozwolenie na, na, na to, by kontynuować dalej jakąś tam przyjemność, przyjemną czynność dla tego dziecka. Za każdym razem, kiedy dziecko mówi przepraszam, od razu po tym poprosić o pomoc w kurzy albo w zrobieniu herbatki i kanapki dla mamy.